Termin porodu lada chwila, a z Małgorzatą Tomaszewską wciąż nie jest najlepiej. Nie mam dziś na nic sił. Małgorzata Tomaszewska zmartwiła fanów, gdy poinformowała ich o problemach zdrowotnych, jakich doświadcza w ciąży. Okazało się, że z biegiem czasu wcale nie jest lepiej, a prowadząca Pytania na śniadanie wciąż skarży się na gorsze samopoczucie. Ostatnie doniesienia na dobre zmartwiły fanów. Małgorzata Tomaszewska regularnie informuje o swojej ciąży. Ciąża prezenterki Telewizji Polskiej była nie lada zaskoczeniem dla wszystkich wiernych fanów. Gwiazda przez długi czas ukrywała tę szczęśliwą nowinę, a w końcu poinformowała o niej za pomocą uroczego zdjęcia z wakacji oraz specjalnego odcinka Pytanie na śniadanie, kiedy to jej programowy mąż Aleksander Sikora zdradził całemu światu, że jego koleżanka oczekuje potomka. Od tej pory Małgorzata Tomaszewska regularnie informuje swoich obserwatorów o postępach swojej ciąży, a także zdradza, jak wygląda teraz jej codzienność. Niestety, ostatnio gwiazda nie może pochwalić się radosnymi wieściami, bo cały czas skarży się na gorsze samopoczucie, co bardzo martwi wszystkich jej fanów. Małgorzata Tomaszewska o gorszym samopoczuciu w czasie ciąży. Internauci nie kryją, że martwią się o zdrowie swojej ulubienicy, zwłaszcza że w ostatnim okresie Małgorzata Tomaszewska bardzo często wspomina o gorszym samopoczuciu i problemach zdrowotnych, jakie towarzyszą jej w czasie ciąży. Jakiś czas temu prezenterka wyznała, że zmagała się z przeziębieniem, które bardzo ją osłabiło. Co więcej, z racji na swój stan nie mogła ona zażywać żadnych leków, które pomogłyby jej szybciej zwalczyć chorobę. Wygląda na to, że to wcale nie koniec, a dziennikarka po raz kolejny ujawniła, że kłopoty ze zdrowiem jej nie opuszczają. Niedawno dopadła ją bowiem ospa wietrzna. Małgorzata Tomaszewska nie ukrywa, że źle się czuje w czasie ciąży. Niedawno gwiazda Telewizji Polskiej po raz kolejny ujawniła, że cierpi na problemy ze zdrowiem, które nie oszczędzają jej od początku ciąży. Na swoim profilu na Instagramie wyznała, że czuje się słabo i ma bardzo zły humor.
Jednocześnie zaznaczyła, że stara się walczyć z gorszym samopoczuciem dla swojego synka Enzo, któremu obiecała mnóstwo dobrej zabawy i spędzenie wspólnie rodzinnego weekendu. Na swoim Instastory prosiła fanów o wsparcie i trzymanie kciuków za jej szybki powrót do pełni sił. Nie mam dziś na nic sił i mam paskudny humor, ale obiecałam młodemu, że ponagrywa, jak robię śniadanie, zrobimy sernik i tort niespodziankę. A że danego dziecku słowa zawsze się dotrzymuje. Trzymajcie kciuki, napisała Małgorzata Tomaszewska w social media.